Na 26. sesji Rady Miasta i Gminy Wronki. Dzisiaj w zastępstwie za pana przewodniczącego będę miał okazję poprowadzić sesję. Jeżeli popełnię jakieś minimalne błędy, proszę o wyrozumiałość. Będę się starał na tyle, co potrafię. Witam bardzo serdecznie pana burmistrza. Witam zastępcę pana burmistrza. Witam panią skarbnik. Witam pana prezesa przedsiębiorstwa komunalnego. Witam również radnego powiatowego. Witam sołtysów, panie sołtys, witam dyrektorów jednostek, witam pana mecenasa, witam prasę, witam pana Macieja, witam was, panowie radni również, panią Paulinkę. Dziękuję za przybycie. Witam kolejnego radnego powiatowego. Dzień dobry, panie Wojciechu. Pozwolicie, na będę dalej prowadził. 13 radnych obecnych na 15, czyli możemy podejmować uchwały. Przeczytam panowie na początek porządek obrad. Pierwszy punkt. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad to już uczyniłem. Drugi. Przyjęcie porządku obrad. Trzeci punkt. Przyjęcie protokołu z 25. sesji Rady Miasta i Gminy Wronki. Przyjęcie interpelacji i wniosków radnych. Piąty punkt. Informacja przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty. Informacja przewodniczącego Rady oraz burmistrza miasta i gminy Wronki dotycząca analizy oświadczeń majątkowych składanych do 30 kwietnia 2016 roku. Punkt siódmy. Sprawozdanie z działalności burmistrza miasta i gminy Wronki w okresie międzysesyjnym od 1 do 30 września 2016 roku. Punkt ósmy. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych w gminie Wronki. Punkt dziewiąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości i udzielenie bonifikaty od ceny nieruchomości. Punkt 10. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie opłaty targowej. Punkt 11. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie statutu miasta i gminy Wronki. Punkt 12. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie umorzenia części pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu. Punkt 13. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Wronki na lata 2016-2023. Punkt 14. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2016. Punkt 15. Odpowiedzi na interpelacje i wnioski radnych. Punkt 16. Zapytania i wolne głosy. Punkt 17. Zamknięcie sesji. Czy któryś z panów ma jakieś zastrzeżenia co do porządku obrad?
Nie będzie.
W takim razie poprosiłbym o przegłosowanie porządku obrad. Kto z obecnych jest za przyjęciem takiego porządku obrad? Proszę o podniesienie dłoni. Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Czyli jednogłośnie został porządek obrad przyjęty. Dziękuję panowie. Okej. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu 25. sesji Rady Miasta i Gminy Wronki. Panowie, czy ktoś ma z Was jakieś zastrzeżenia co do protokołu, który... Tak, to akurat będzie informacja, jeżeli nikt z panów nie ma. Ja tylko poprosiłbym, żeby zmienić datę. Błąd pojawił się na początku protokołu. Protokół numer 25 2016 sesji 24. 25, a jest też czwarta. Sesji Rady Miasta i Gminy Wronki odbytej dnia powinno być 29 września w sali Wronieckiego Ośrodka Kultury, ulica Poznańska 59. Więc prośba tylko panowie o zmianę. Czy są jakieś uwagi? Jeżeli nie, w takim razie poprosiłbym o przegłosowanie. Kto z obecnych radnych jest za przyjęciem protokołu 25 sesji? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Ktoś jest przeciw? Dziękuję. Przy jednym wstrzymującym. Protokół został przyjęty. Kolejny punkt, przyjęcie interpelacji wniosków radnych. Tak jak panowie sami wiecie, możecie składać w trakcie całej sesji trwania, również w biurze Rady można na co dzień składać. Czy któryś z panów chciałby w chwili obecnej jakąś interpelację złożyć? Dziękuję bardzo. Kolejny punkt, punkt piąty. Informacja przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Właśnie każdy z materiałów dostał też ostatnio na komisjach połączonych były przytłoczone wszystkie te pisma, które zostały skierowane na ręce pana przewodniczącego. Jeżeli ktoś ma z panów jakieś uwagi, zapytania, jeżeli nie, to w takim razie to jest informacja, tylko przeczytam. Przewodniczący Rady pełni dyżury we wtorki w godzinach od 8 do 10 oraz w razie potrzeby zgłaszanych przez Biuro Rady. Punkt drugi. Spotkania, zebranie, narady, w których brał udział pan przewodniczący Rady Miasta Gminy Wronki w okresie międzysesyjnym. Gminny Dzień Edukacji Narodowej, to jest 18 października. Również w ubiegłą sobotę miałem okazję ja pana przewodniczącego reprezentować na turnieju tańca Klub Wielkopolski Bat. Czy jakieś pytania? Bardzo dziękuję. W takim bądź razie przechodzimy do kolejnego punktu.